Chciałem bardzo serdecznie powitać wszystkich mężczyzn, którzy są, którzy zostają, którzy dołączą jeszcze, mam nadzieję. Rozpoczynamy kolejny sezon, sezon naszych spotkań tutaj w parafii Świętego Józefa. I dzisiaj będzie pierwsze spotkanie, którego tematem będzie męskie doświadczenia. Męskie doświadczenie, w jaki sposób to doświadczenie nas buduje, w jaki sposób to doświadczenie będzie owocować w naszym życiu w przyszłości. Za miesiąc kolejne spotkanie w cyklu, w trzecią środę miesiąca października będziemy gościć księdza profesora Adama Rybickiego z Katedry Duchowości Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Ksiądz Adam jest znany z tego, że prowadzi rekolekcje dla mężczyzn i pisze książki dla mężczyzn. Napisał dwie niesamowite książki, o których myślę też coś wspomni, natomiast jego tematem będzie punkt koncentracji. To jest coś, o czym dzisiaj ksiądz Mirek już wspomniał na kazaniu. To jest kwestia tego, co jest najważniejsze i na czym skupiamy swoją uwagę, swoje siły, na czym się skupiamy. Punkt koncentracji, ksiądz Adam Rybicki, dwudziestego pierwszego października. W zależności od sytuacji spotkanie będzie albo tutaj, albo w Kamieniołomie. Kamieniołom po kilku miesiącach służenia jako galeria powoli wraca do swoich podstawowych funkcji, więc w październiku już będzie możliwość spotkania się tam, jeżeli tylko warunki sanitarne na to pozwolą. Co jeszcze? Już w tą niedzielę rozpoczynamy czwarte męskie oblężenie Jasnej Góry. Oblężenie w tym roku będzie troszkę inne, bo nie będzie trwało jeden dzień jak do tej pory, ale będzie trwało cały tydzień. Będziemy duchowo za pośrednictwem środków elektronicznej komunikacji łączyć się i stawać razem w całym kraju na po pierwsze wspólnych modlitwach za mężczyzn, wspólnych modlitwach za oblężenie Jasnej Góry, ale po drugie w warsztatach tematycznych dotyczących oblężenia Jasnej Góry. W tych tematy, te tematy zaczynamy od tego, dlaczego warto czytać Pismo Święte.
I dlaczego oblężenie trwa cały tydzień? To już w niedzielę od osiemnastej trzydzieści Mieczysław Guzewicz poprowadzi nam, nas w pierwszym warsztacie oblężenia Jasnej Góry. Potem w poniedziałek będzie temat mężczyzna jako mąż. I dzisiaj gościmy Marcina, który będzie współprowadzącym tego warsztatu Mężczyzna jako mąż, więc dzisiaj myślę dostaniemy taką malutką zajawkę, malutką informację o tym, czego spodziewać się już w najbliższy poniedziałek. We wtorek dotkniemy tematu mężczyzna jako kapłan. W temacie poprowadzi nas ksiądz Wojciech Węgrzyniak. Ksiądz Wojciech będzie prowadził ten warsztat przez internet, ale będzie fizycznie tutaj. Będzie fizycznie w tej parafii w Kamieniołomie. Więc jeżeli ktokolwiek z Was ma możliwość i pragnienie dołączenia bezpośrednio do tego warsztatu poprzez taki udział na żywo, to bardzo serdecznie zapraszam we wtorek na osiemnastą trzydzieści do Kamieniołomu. Tam ten warsztat będzie się odbywał. W środę będzie temat mężczyzna jako ojciec. W tym warsztacie poprowadzi nas dwie osoby. Po pierwsze będzie to Janusz Wardak, którego mieliśmy okazję gościć u nas w Kamieniołomie kilka lat temu, ale będzie go prowadził wspólnie z Robertem Friedrichem Licą. Więc to będzie dwóch ojców z niesamowitym doświadczeniem ojcostwa. Będzie mówiło o tym, dlaczego i jak mamy być ojcem. Mamy być ojcami. W czwartek to jest temat, który myślę dotyka nas bardzo mocno, bardzo bezpośrednio. To jest temat męskiej czystości. I w tym temacie po pierwsze poprowadzi nas Jacek Pulikowski, po drugie ksiądz Dominik Chmielewski. Będzie to taki dwugłos, który myślę wybrzmi i który myślę będzie inspirował nas do życia w czystości i też dawał nam bardzo konkretne środki, rozwiązania, metody, jak w tej czystości trwać. W piątek będzie temat dla młodych mężczyzn, więc myślę, że spokojnie dla większości z nas, jak wchodzić w dorosłość i jak brać odpowiedzialność za życie swoje i tych, których Pan Bóg nam powierza. I tutaj będziemy mieć wyjątkowo trójkę prowadzących, bo będzie to Michał Grzanka ze swoim synem Jankiem z Pruszkowa pod Warszawą i oni staną razem z Krzysztofem Sowińskim. Wszyscy są zaangażowani w służbę młodym, więc są praktykami w temacie, w temacie docierania, ale też formacji młodych mężczyzn. I, i to będzie piątkowy warsztat tuż przed oblężeniem Jasnej Góry. W sobotę, dwudziestego szóstego września. To jest dzień szturmu. Wiemy, że każde oblężenie w końcu zaczyna, znaczy kończy się szturmem. I ten szturm w sobotę dwudziestego szóstego odbędzie się na Jasnej Górze. Mamy możliwość udziału bezpośredniego. Jeżeli tylko nic was nie powstrzymuje, nic wam nie przeszkadza, przyjedźcie tam. Jeżeli nie, łączcie się przez internet, poszukajcie parafii, w której są spotkania z bezpośrednią łącznością z Jasną Górą, albo połączcie się z domu. W każdym razie bądźmy razem duchowo na Jasnej Górze, po to, by tam uczyć się, jak być jako mężczyźni kapłanami w domu, kapłanami w naszych rodzinach, kapłanami w tych miejscach, w których Pan Bóg nas stawia. I to będzie, będzie finałowe spotkanie, które zaczyna się od godziny siedemnastej i trwa aż do apelu jasnogórskiego o dwudziestej pierwszej. W programie mamy konferencję Jacka Pulikowskiego, konferencję Michała Grzanki, konferencję arcybiskupa Rysia, trzy niesamowite świadectwa, Eucharystia, w której poprowadzi nas biskup Andrzej Przybylski z Częstochowy i apel jasnogórski, w którym poprowadzi nas arcybiskup Grzegorz Ryś. To wszystko już za tydzień w sobotę na Jasnej Górze. Bardzo chcieliśmy, by w tej parafii również odbyła się, znaczy powstała przestrzeń do spotkań z Jasną Górą. Niestety lider, który miał to zrobić, dzisiaj dowiedział się, że musi odbyć kwarantannę i to uniemożliwiło mu poprowadzenie tych spotkań tutaj w kamieniołomie, tutaj na miejscu, więc jeżeli ktoś z was miałby takie pragnienie i serce do tego, by zgromadzić mężczyzn i razem tutaj przeżywać warsztaty przez cały tydzień, a może samo oblężenie Jasnej Góry, to ja bardzo zapraszam do, do włączenia się, do poprowadzenia, do wzięcia takiej odpowiedzialności. To jest bardzo konkretna, równocześnie bardzo potrzebna rzecz dla nas. Dodatkowo jesteśmy z różnych parafii, z różnych miejsc. Na stolikach z tyłu są ulotki dotyczące naszego następnego spotkania za miesiąc, ale też dotyczące oblężenia Jasnej Góry. Więc nie wahajcie się, one wszystkie są do zabrania. Można zabrać tyle, ile uniesiecie, pod warunkiem, że rozdacie, bo po to je zabieramy. Więc zabierzcie plakaty, by je rozwiesić, ulotki, by je rozdać. Są też słownie cztery banery oblężenia Jasnej Góry. To są takie dwa na jeden. Te banery świetnie sprawdzają się na płocie. Jak wyglądają, możecie zobaczyć na płocie kościoła. Więc te cztery banery również można wziąć, jeżeli macie przestrzeń, by je wyeksponować i powiesić. Do tego zapraszam, do tego zachęcam. Informacje o oblężeniu Jasnej Góry na stronie oblężenie mężczyźni kropka net, informacje o naszych spotkaniach na stronie mężczyźni kropka net. Zapraszam, bądźcie z nami. Co jeszcze? trzeciego października zaplanowaliśmy, mam nadzieję, że uda się, wy-, wyjazd w ramach aktywnej męskiej grupy do, w Tatry, do jaskiń.
Więc, więc jeżeli macie taką chęć i taką możliwość, zapraszamy Was do tego, by zapisać się i pojechać z nami w Tatry trzeciego października. W listopadzie, przepraszam, jeszcze w październiku, trzynastego do siódmego, przepraszam, dwudziestego do dwudziestego piątego października miało się odbyć międzynarodowe spotkanie w Rzymie. Z uwagi na obostrzenia, które obowiązują w Wiecznym Mieście, musieliśmy przełożyć to spotkanie na za rok. Więc jeżeli planujecie i myślicie o nim, to on odbędzie się trzynastego siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego zamiast tego roku. Więc, więc myślę, że jest sporo czasu, by to zaplanować, sporo czasu, by pozbierać trochę pieniędzy, bo to trochę bardziej kosztowny wyjazd. Ale myślę, że warto być z nami i warto spotkać się z mężczyznami z całego świata, bo doświadczenie pierwszego spotkania w Rzymie pokazuje, że to jest coś naprawdę mocnego, coś, co dotyka, coś, co przemienia. Zapraszam. W listopadzie będzie weekend liderów grup mężczyzn Świętego Józefa. Jeżeli macie pragnienie pracy z mężczyznami w ramach ruchu mężczyzn Świętego Józefa, to bardzo Was serdecznie zapraszam. Mamy tutaj kilka inicjatyw modlitewnych, do których warto się włączyć. Pierwszą z nich jest program modlitewny. Można zgłosić się i co tydzień jest losowana osoba z tej grupy zgłoszonych, za którą się modlimy przez kolejny tydzień. Więc, więc jeżeli chcecie, by ktoś modlił się w waszych intencjach, a równocześnie chcecie się zobowiązać do modlitwy za kogoś w ramach naszej grupy, zapiszcie się na program modlitewny, informacje na stronie mężczyźni kropka net. Istnieje program modlitwy domowej, a to jest również inspirowana przez naszych chłopaków i bardzo mocno wspieramy to. Zachęta do tego, by zbierać się rodzinami i modlić się bardzo konkretnie w naszych intencjach. Modlitwa domowa, modlitwa domowa kropka p l to jest adres tej inicjatywy. Trzecia inicjatywa to jest męski post. Podejmujemy się postu w jakiś wybrany dzień w tygodnia w intencjach podanych na konkretny miesiąc. W tym miesiącu modlimy się ciągle o utworzenie duszpasterstwa mężczyzn przy Konferencji Episkopatu Polski. Przecieki pokazują, że już coraz bliżej jest decyzji episkopatu w tej kwestii. Być może będzie jeszcze w przyszłym miesiącu, ale zobaczymy. A równocześnie modlimy się o rozwiązanie problemu epidemii, problemu koronawirusa, problemu tego, z czym się zmagamy, żeby tutaj Pan Bóg pomógł nam wrócić do normalności, do tego byśmy nie musieli w kościele zakładać maseczek, do tego byśmy nie musieli dystansować się i bać się przychodzić na męskie spotkanie. Więc modlimy się o to, by to wszystko Pan Bóg zabrał, by to ustąpiło, byśmy mogli wrócić do wolności w temacie epidemicznym. Zapraszamy Was do programu siedemdziesięciu dwóch godzin do zmartwychwstałego życia, a także do grupy muzycznej i do grupy liturgicznej. Dzięki Bogu Artur zgodził się w ostatniej chwili przyjechać na nasze spotkania, bo Piotr, który ostatnio nam przygrywa, dzisiaj bardzo wyjątkowo nie mógł przyjechać. Dodatkowo Krzysztof, który posługiwał nam przez wiele lat tutaj muzycznie, odszedł do Pana miesiąc temu i już go nie ma z nami, więc mamy wakaty, mamy dziury, mamy potrzeby zaangażowania modlitewnego, muzycznego, liturgicznego. Jest sporo miejsca, jest sporo odpowiedzialności do podjęta, do podjęcia, jest sporo zadań. Panowie, nie bądźmy generalnymi biorcami, którzy przychodzą, by posiedzieć, posłuchać i pójść do domu. Dajmy z siebie coś. Pozwólmy, że tak powiem sobie, na wzięcie odpowiedzialności za jakąś część naszych spotkań, naszego ruchu, tego, co tutaj robimy. A ja jestem przekonany, że im więcej dajemy z siebie, tym więcej otrzymujemy. Bo jeżeli koncentrujemy się tylko na tym, by dostać, a nic z siebie nie dajemy, to, to ile możemy dostać? Gdzie, co z tym zrobimy? Jeżeli to dajemy, puszczamy dalej w obieg, to pomnaża się, to procentuje, to sprawia, że wzrastamy. Więc do tego Was zapraszam, zachęcam i wychodząc, zostawcie ankiety na kartkach, które mam nadzieję dostaliście. A jeżeli nie, to proszę, żeby ktoś przeszedł z tymi kartkami i je rozdał. rozdał. Jest jedna strona do oddarcia i do wypełnienia. Tam można zostawić swoje namiary, kontakty, a także powiedzieć, co się nam nie podobało na tym spotkaniu. Można spokojnie, bezpośrednio napisać na przykład, że ogłoszenia były nudne i za długie. Spotkałem się już z takimi komentarzami, staram się jak najlepiej, wychodzi różnie. Ale, ale bardzo, bardzo proszę o to, byśmy, byśmy zostali w kontakcie, byśmy mogli razem iść do przodu. I zabierajcie materiały, wszystko jest do wzięcia i spotykajmy się dalej na Oblężeniu Jasnej Góry, na męskich spotkaniach. Dzięki. Zapraszam już naszych prowadzących do modlitwy.